Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku W W E Universe Mod. Jak widzicie, jesteśmy już przygotowani, mamy wszystko ładnie, pięknie zrobione, a ja przedstawię wam pierwszą tabelę punktową naszego Universe Moda w W W E dwa K dwadzieścia cztery. Jak widzicie, jest punktacja. Zdobycie pasa Universal World Heavyweight plus dwadzieścia punktów, plus pięć za obronę. N X T Champion plus piętnaście punktów, trzy obro-, trzy za obronę. Yy, Stany Zjednoczone i Interkontynentalny dziesięć punktów plus dwa za obronę. North American Champion i pas tag teamu Raw bądź SmackDown osiem punktów plus jeden za obronę i N X T Tag Team Champion plus sześć punktów, jeden za obronę. Każde zwycięstwo plus jeden punkt, a my tutaj mamy, jak widzicie na naszej tabeli punktowej, pierwszych dziewięciu zawodników i co odcinek na początku będzie się pokazywała ta tabela i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak Wam idzie. Na razie pierwsza dziewiątka prezentuje się następująco. Shady na miejscu pierwszym, Olek Sowa drugi, Adamek trzeci, Adamix czwarty, Aleksan na miejscu piątym, na miejscu szóstym Filipek, Eston numer siedem, Peter numer osiem i Smakołysz numer dziewięć. Także tak się prezentuje nasza tabela, a my przejdziemy sobie do dalszej symulacji naszego W W E Universe Moda i zaczniemy się po prostu dalej rozwijać. Jeżeli Was nie było na tej tabeli punktowej, a wiecie, że mieliście na przykład jedno zwycięstwo, nie przejmujcie się tym, ja wszystko mam zapisane. Jeżeli ktoś wskoczy w to top dziewięć, a ktoś inny spadnie, to będą wymianki, także nie ma co się stresować, wszystko jest pod stałą kontrolą i nadzorem mojego pewnego oka, a my przechodzimy sobie do Monday Night Raw, w którym widzimy, że nie ma nic ciekawego oprócz tutaj walki o pasy tag teamy, tag teamu Raw. Bardzo ciekawe zestawienie. Nawet nie wiedziałem, że w main evencie może się coś takiego wydarzyć jak walka o pasy tutaj, ale to mi się podoba, czyli będzie można zobaczyć też zmianę posiadaczy, posiadaczy tytułu na zwykłym, e, dajmy na to Raw, i widzimy, że Ivar i e, Eric tutaj The Viking Raiders wygrali pasy tag teamu, a my przechodzimy do N X T i ruszamy tutaj z przytupem. Olek Sowa ma szansę na zdobycie pierwszego punkta w tym odcinku i Aleksan tak samo. Nawet Shady ma szansę zdobyć swój punktek i mamy nawet walkę o tytuł mistrzowski kobiet. Nie wiem, co się zmieniło, ja nic tutaj yy, nie kombinowałem, że tak powiem, a te walki o pasy mistrzowskie się zaczęły pojawiać magicznie. Może to już jest ta yy, pora symulacji, a my przechodzimy do symulacji i zobaczmy, Olek Sowa notuje zwycięstwo i to będzie plus jeden punkcik. Oczywiście tabelę odświeżymy sobie dopiero w następnym odcinku. Aleksan tutaj piękne następne zwycięstwo i Shady wygrywa triple threat match. No, Shady na razie pierwszy, pierwsza gala N X T i tutaj mamy już samych zwycięzców. Oby tak dalej, panowie. Każdy zaliczył po punkcie. Adamix z Santos Escobarem na Friday Night SmackDown i Austin Theory z Reyem Mysterio o pas Stanów Zjednoczonych. Także bardzo ciekawe zestawienie. Adamix tutaj, y, wygrywa swoją walkę. A ja mam go zapisanego tutaj. Ok, lecimy dalej. Jakieś zastępstwa? Nie. Austin Theory mistrzem Stanów Zjednoczonych. A my mamy galę Money in the Bank, gdzie tutaj mamy Vipera z A J Stylesem, Alexa Bliss podejmuje Rhea Ripley, tej Adonis z Grimsem, Solo Sikoa tej i Jimmy Uso podejmują Luchadorów. Austin Theory po raz kolejny z Reyem Mysterio walczy o pas Stanów Zjednoczonych. Walizka Money in the Bank kobiet. Walizka Money in the Bank mężczyzn. I widzimy, że Atachi ma szansę na walizkę. Dostał się tutaj do walki o walizkę Money in the Bank. Teraz pytanie, czy my chcemy oglądać całą tą walkę, czy jednak sobie to przesymulujemy? To jest dobre pytanie. Mamy tu walkę o Undisputed W W E Champion Santos Escobar z L A Knightem. Seth Rollins broni tytułu World Heavyweight Champion przeciwko Braunowi Strowmanowi. Rhea Ripley i Tegan Nox walczą o pas wagi ciężkiej kobiet. Interkontynentalny pas broniony przez The Miza przeciwko Reedowi. Pasy tag teamu SmackDown. Tej Judgment Day kontra Ivar i Eric. Tu Rey Mysterio po raz kolejny z Loganem Paulem i Judgment Day jeszcze raz z Xavierem Woodsem i Kofi Kingstonem. Obejrzałbym tą walkę, tylko nie wiem, jak ta walka długo będzie trwała. Także zostawmy to jednak do symulacji. To jest nasz jeden zawodnik. Jakby się pojawiło więcej was niż jeden, to byśmy obejrzeli sobie tą walkę, a my zobaczmy po prostu wynik. I zwycięzcą zostaje Cody Rhodes, posiadający walizkę Money in the Bank, a Atachiemu niestety musimy zaliczyć porażkę, bo to jednak wziął udział w tym meczu i jest to mecz przegrany. A my przechodzimy do następnego show i zobaczmy Monday Night Raw, w którym z tego co widzę nie pojawił się żaden z naszych zawodników, a ja muszę tylko sobie coś zobaczyć, czy tutaj się coś nie zmieniło.
Tu się, tu się, tu się nic nie zmieniło, więc po prostu gra sama z siebie zdecydowała, że w main eventach będą obrony tytułów mistrzowskich i Seth Rollins broni tytułu przeciwko Samiemu Zaynowi. Także ciekawe rozwiązanie. Gra sama z siebie nam tutaj zapewniła trochę wrażeń mistrzowskich, że tak powiem, i zobaczymy, może któryś z Was zaraz sięgnie po pierwszą walkę o tytuł. A tutaj mamy Shady'ego z Baronem Corbinem i w main evencie Oleksowa z Adamkiem. Także symulujemy sobie N X T i widzimy, że Shady notuje swoją pierwszą przegraną. Paul Heyman się pojawił w narożniku Shady'ego i niestety Shady przegrywa. Oleksowa i Adamek tak samo niestety przegrywają swój tag team mecz tutaj w main evencie N X T. A przed nami już SmackDown, na którym Peter podejmuje Grimsa i smakołysz Bigiego I. Także i Adamix tutaj w main evencie Triple Threat mecz na SmackDown, także potężne zestawienie. Peter niestety nie podołał i przegrał swoją walkę z Grimsem. Smakołysz niestety przegrywa tutaj z Bigim i z asystą całego New Day, a Adamix wygrywa Triple Threat mecz tutaj z Loganem Paulem i Brayem Wyattem, także potężny Triple Threat mecz wygrany przez Adamixa, także wielki szacunek, a my przechodzimy do N X T, a tu mamy Triple Threat match o North American Championship. I czy my tu mamy walkę o pas kobiet, co nas niestety nie interesuje. Shady wraz z Paulem Heymanem tutaj podejmuje Wolfgang. Mamy wa i jeszcze mamy Olka Sowę i Adamixa, Adamka, przepraszam, w main evencie N X T The Great American Bash, ale niestety nie mamy walki o żaden, żaden z naszych zawodników nie walczy o y, tytuł mistrzowski, także sobie po prostu to przesymulujemy i nie będziemy oglądali. Shady z wygraną, tym razem Paul Heyman dał Shady'emu szczęście i Olek Sowa wraz z Adamkiem tutaj wygrywają tag team match, a my przechodzimy do kolejnego tygodnia i tak myślę, że skończymy sobie a, skończymy sobie na SummerSlam. Dojedziemy do SummerSlam, zobaczymy, jak to się potoczy aż do samego SummerSlam. Monday Night Raw, o, mamy nawet Triple Threat match o pas interkontynentalny. The Miz mistrzem broniącym, ale niestety Dominik Mysterio okazał się być za mocnym przeciwnikiem tutaj dla Miza i Reeda i przejmuje pas interkontynentalny. Gala N X T.
Co my tutaj mamy w naszej gali N X T? Alex San pojawia się w Fatal four Wayu, ciężki pojedynek, triple threat match z wykonaniem Shady'ego i Olek Sowa z Adamkiem po raz kolejny w main evencie tutaj gali N X T podejmują kolejny tag team. Alex San niestety tutaj przegrywa swoją walkę w Fatal four Wayu. Musiał uznać tutaj wyższość Dijaka. Shady niestety przegrywa triple threat match. Tej Carmelo Hayes okazał się być za ciężkim przeciwnikiem, a Olek Sowa i Adamek po prostu kontynuują passę tag teamową zwycięstw tutaj na N X T. A my już jesteśmy w drodze na Friday Night SmackDown. Co nas tutaj czeka na tym Friday Night SmackDown? Peter podejmuje Grimsa po raz kolejny. I czy mamy tutaj coś jeszcze? Big E w ogóle w dwóch walkach. Wariat, wariat. A Peter tutaj tym razem udało mu się wygrać. I po raz kolejny jesteśmy na Monday Night Raw. Już jesteśmy coraz bliżej tutaj naszego SummerSlam. I widzimy, że Rhea Ripley podejmuje Tegan Nox po raz kolejny o Mistrzostwo Kobiet. Niestety na tą galę nie załapał się żaden z naszych gwiazdorów. Rhea Ripley dalej niepokonana jest chyba. Ona i Seth Rollins są jedynymi posiadaczami pasu od początku naszej tej zabawy. Nie stracili jeszcze tych tytułów. N X T tym razem bez naszych zawodników. Jak zawsze widzimy ich tutaj wielokrotnie, to tym razem stwierdzono, że potrzebują chwili oddechu, może jakieś kontuzje. Nikt tego nie wie, co tam się więcej stało. Adamix podejmuje Bigiego i Peter z Grimsem, kontynuacja pojedynku. Bobby Lashley ze Smakołyszem, także chłopaki nam się tutaj na SmackDown rozkręcili. I Fatal four Way o pas kobiet. Iyo Sky, Zelina Vega, Bianca Belair i Asuka zawalczą w main evencie o pas kobiet. A my tutaj mamy Adamixa, który wygrywa trzeci pojedynek już w dzisiejszym odcinku. Peter z drugim zwycięstwem, tak samo w tym odcinku, bardzo dobrze mu idzie. I Smakołysz niestety musiał tutaj uznać wyższość Bobby'ego Lashley-, Lashleya i przegrał. Bianca Belair z tytułem mistrzowskim kobiet przed samym SummerSlam. Ostatni tydzień przed SummerSlam. Także jest to ostatni tydzień naszej symulacji w tym odcinku. Zobaczmy, czy na Monday Night Raw ktoś tutaj się pojawi. Pojawia się Filip w pojedynku z Sethem Rollinsem. Pamiętajmy, że Seth Rollins jest mistrzem, także wygrana przeciwko Sethowi Rollinsowi otwiera tutaj prawdopodobnie furtkę do tytułu, ale niestety Filip tutaj musiał uznać wyższość mistrza i Seth Rollins wygrywa swój pojedynek. N X T, a my tutaj mamy, co my tutaj mamy? Mamy Shady'ego.
Mamy Olka Sowę i Adamka i Aleksana i cały nasz roster z N X T tutaj po prostu bierze udział. Shady z wygraną. Shady sobie po prostu toruje tutaj na razie drogę na szczyt. Olek Sowa i Adamek z wygranymi. Shady wystartował nam Aleksan tak samo z wygraną. Shady nam wystartował bardzo mocno i teraz mi się wydaje, że w naszym rankingu będzie ciężko go dogonić. Ma więc ma bardzo dużo wygranych. Peter kontynuuje swoje zmagania z Grimsem, ale chłopaki go gonią. Smakołysz kontra Bray Wyatt. Adamix podejmuje A J Stylesa i to by było na tyle w naszym Friday Night SmackDown. Peter tej Draft No Contest, czyli po prostu było wyliczenie pozaringowe obydwu panów, także nie doliczamy tego do rekordu. Smakołysz wygrywa swoją walkę tutaj z Brayem Wyattem. Smakołysz tym razem lepszy. Adamix podejmuje A J Stylesa i wygrywa cztery walki Adamixa, cztery wygrane, także wielki szacun. R-Truth wygrywa z Romanem Reignsem. Roman Reigns chyba się troszeczkę stoczył po utracie Undisputed W W E Championship. Mamy pierwszy pojedynek Iyo Sky z Bianką Belair o tytuł mistrzowski kobiet na SummerSlam. The Miz podejmie Dominika Mysterio o pas interkontynentalny. Czy mamy tutaj jeszcze coś ciekawego? Pas o, walka o pas Stanów Zjednoczonych. Austin Theory, Karrion Kross i Rey Mysterio tutaj zawalczą. Peter z Grimsem stwierdzili, że zakończą swoją batalię na właśnie SummerSlam. Randy Orton podejmuje Santos Escobara o Undisputed W W E Championship. Rhea Ripley podejmie Zoey Stark o pas wagi ciężkiej kobiet, a Seth Rollins zawalczy z Samim Zaynem. Także nie mamy za dużo walk naszych, tylko Peter się tutaj załapał na SummerSlam. Pomimo potężnej karty walk, żaden z naszych zawodników tutaj za bardzo nie zawalczył, tylko Peter sobie tutaj ustawił walkę i ją wygrał. Randy Orton niestety nie, pod, nie, nie wygrywa z Santos Escobarem, Rhea Ripley dalej mistrzynią, Seth Rollins mistrzem i przejdźmy do następnego show. To już widziałem, że był jakiś tag team, ale to się pewnie już zmieni po yy, naszym dniu. A my sobie możemy zobaczyć, jak wygląda dywizja mistrzowska. Jak widzimy, Filip jest na razie z Atachim na szarym końcu Możliwości walki o tytuł mistrzowski tej yy, wagi ciężkiej. Eston jest na miejscu dziewiątym o pas interkontynentalny. Yy, Dalo Wilk jako jedenasty tutaj walczy o szansę. Co się dzieje w N X T? Zaraz zobaczmy sobie. No, tutaj nie tutaj. Shady jest pierwszy, numerem jeden w walce o pas N X T, czyli prawdopodobnie możemy go za niedługo zobaczyć w walce o tytuł. Natomiast Alex San jest na miejscu piątym w walce o North American Championship. Chłopaki w walce o pas tag teamu może się pojawić za niedługo ta walka. A zobaczmy jeszcze, jak się plasuje SmackDown. Adamix na miejscu czwartym, Smakołysz jako dziewiąty o Undisputed W W E Championship. Tutaj Peter na miejscu szóstym. Ja jestem na miejscu ósmym, ale mnie żeśmy nie widzieli w tym odcinku. I tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że się podoba, że cały leaderboard Wam się spodoba. Zobaczycie roszadę przy następnym odcinku, na samym początku. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że Wam się podobało to, co zrobiłem, bo się trochę napracowałem, a jeszcze program mi się troszeczkę zepsuł, także docenię łapeczkę w górkę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko, na razie i cześć!